Dobra, wiem, może Wam się to nie spodobać, ale taka jest prawda, więc powiedzmy sobie tą prawdę w cztery oczy. Pieniądze na koncie bankowym, Twoim koncie bankowym, te pieniądze nie są Twoje. Powiedziałam to. Brzmi strasznie, wiem, ale taka jest prawda. Pieniądze, które są przechowywane na naszych rachunkach bankowych, w momencie, kiedy je tam wpłacamy, tracą naszą własność i przechodzą na własność banku. I to nie jest jakaś nowość, to nie jest żaden nowy ład, ani żadne inne przepisy nowo wprowadzone. To od razu mówię. Także spokojnie, a może niespokojnie, ale to funkcjonuje od dawien dawna. Ale mówię dlatego, że wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, a przez to są w błędnym przeświadczeniu, że w każdej chwili mogą iść do banku i wypłacić swoje pieniądze. Też myślę, że wiele osób nie wie, że artykuł 725 Kodeksu Cywilnego reguluje kwestię umowy o rachunek bankowy. W momencie zawarcia umowy o rachunek bankowy bank względem Ciebie zobowiązuje się na czas oznaczony lub nieoznaczony przechowywać Twoje środki pieniężne. Z prawnego punktu widzenia jest to taka mieszanina umowy o depozyt nieprawidłowy i umowy zlecenia. W momencie, kiedy na przykład zlecamy jakieś transakcje na swoim koncie. Na podstawie tej umowy bank otwiera Twoje konto bankowe, ale fizycznie nie przechowuje tam tych pieniędzy. Dlatego, że rachunek bankowy to jest tylko miejsce, w którym zapisuje się kwoty uszczuplenia lub powiększenia Twojego stanu rachunku. Po prostu te operacje pieniężne, które dzieją się na Twoim koncie. Więc jest to tylko wpis na koncie, a nie faktycznie przechowywanie pieniędzy na koncie, bo jest to tylko wpis elektroniczny na Twoim koncie bankowym. A jakie znaczenie ma wpis na koncie bankowym? Przede wszystkim takie, że wpis daje Ci masz swoje roszczenie do banku o to, żeby wypłacił Ci środki, które tam są zapisane. Bank zatem jest Twoim dłużnikiem do kwoty, która została zapisana na tym koncie bankowym. I o tym też mówił Sąd Najwyższy 27 października 2016 roku. Także mam nadzieję, moi drodzy, że dam Wam do myślenia tym filmem przede wszystkim i dorzucę jeszcze informację, że Indie wprowadzają cyfrową rupię. Tak mówiono już o tym na początku roku, a dzisiaj już podjęto stopniowe wdrażanie cyfrowej waluty.